Witam wszystkich serdecznie w kolejnym porannym rozruchu dla tych osób, które śpią nieco dłużej i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zatem zaczynamy zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Dla tych osób, które mnie po raz pierwszy oglądają, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem 64-letnim fizjoterapeutą i promuję nasze zdrowie poprzez ruch. W każdej chwili, kiedy tylko możemy, a w tej chwili poranny rozruch. <clears throat> Idziemy do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu i do tyłu. I znowu idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Idziemy do przodu i idziemy do tyłu. Po skosie do przodu i po skosie do tyłu. Po skosie do przodu i po skosie do tyłu. I w drugą stronę. Po skosie do przodu i po skosie do tyłu. Proste ćwiczenia, zgadza się? I do tyłu. I zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. Troszkę wyżej unosimy kolana. Wysoko, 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 wysoko. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Bardzo dobrze. I kolana do boku. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10. Bardzo dobrze. I znowu idziemy, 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 idziemy. Delikatny truchcik. W miejscu. W miejscu. I delikatnie biegniemy, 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 biegniemy i troszeczkę wyżej kolana. I troszeczkę szybciej, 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 szybciej. I wolniutko. I znowu troszeczkę szybciej, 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 szybciej. I wolniutko. I bardzo szybko. I wolniutko. I bardzo szybko. I wolniutko. Super. Zwykły marsz. I kopnięcia do przodu. I hop, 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 hop. I do 10. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I pięć. Sześć. 7, 8, 9 i 10. Uśmiech od ucha do ucha i kopiemy na zewnątrz. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Rozluźniamy wszystko i kołysanie bioder prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ósemeczki miednicą. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Krążenia bioder. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pochylenia głowy do przodu i do tyłu. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Pochylenia głowy do boku. Raz i dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia głowy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zauważcie, że bardzo często ja skupiam się na jednej partii stawów. Dzisiaj spróbujemy przejść wszystkie partie stawów, czyli szyja już jest, teraz skupimy się na barkach. I raz, i dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Przód, tył. Raz i dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I krążenia barków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I w drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Krążenie nadgarstków. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I w drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I krążenia w łokciach. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oplatanie tułowia rękoma. I raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Wszystko prawie żeśmy rozruszali, ale teraz jak rozruszać klatkę? To jest dopiero pytanie. Pokażę Wam ćwiczenia na klatkę, tego żeśmy chyba do tej pory nigdy nie wykonywali. Klatka do przodu i klatka do tyłu. Bokiem, przód i tył, przód, tył. No to spróbujemy. I raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I teraz na boki klatka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. No i teraz jak wykonać krążenia klatki? Spróbujemy. Przód, bok, tył, bok. Przód, bok, tył, bok. A teraz spróbujemy płynnie. Klateczka, cyk. I cyk. I 3. I 4. I 5. I 6. I 7. 8. 9 i 10. Komu się udało to zrobić? To teraz w drugą stronę. Raz. I dwa. I trzy. I cztery. I 5. 6. 7. 8. 9 i 10. Super, fantastycznie. Wrócimy do bioderek. Jeszcze raz krążenia bioder. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia kolan. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenia stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I pięta do przodu, palce do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze jedna pozostała nam. Dłonie. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Krążenie nadgarstków. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takie papa. I raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech i wydech. Unosimy się na palce. Wdech i wydech. I wdech. Wydech. Wdech. Wydech. I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. Wdech. Wydech i wdech. Wydech. I to było fantastyczne ostatnie ćwiczenie na dzień dzisiejszy, w dzisiejszym porannym rozruchu. Dziękuję wszystkim za uwagę, dziękuję wszystkim za komentarze i do miłego zobaczenia jutro o godzinie 7 i jutro o godzinie 8. Do miłego zobaczenia w następnych filmach. Zapraszam wszystkich na mój kanał YouTube Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. Kanał ten jest poświęcony, jakby to powiedzieć, odbudowie zdrowia i sprawności, czyli odbudowa stawu kolanowego, odbudowa stawu biodrowego, odbudowa kręgosłupa. Jest na tym kanale mnóstwo takich pozytywnie szykujących informacji, treści. Zachęcam do oglądania, do komentarzy, a na dzisiaj dziękuję za uwagę. Miłego dnia życzę i do miłego zobaczenia w następnych filmach.